Otrzymałem takie anteny do Taurisa. Z dwóch stron. Nie wiem, czy ktoś poznaje, co to za rodzaj anteny i czy się już e, z taką spotkał.
Także widzimy tu <clears throat> antenę bardzo podobną do anten, które są używane w systemie Tauris, prawie identyczne, ale jak się okazuje, są to anteny prawdopodobnie do mega systemu. One zupełnie inaczej wyglądają. Anteny z Taurisa mają rowki, więc ktoś był nieświadomy i chciał mi sprzedać antenę z innego systemu jako Tauris. Pewnie ktoś inny też wkręcił go. Tu mamy oryginalną antenę Tauris, ona ma naklejki i tak jest. Niby bardzo podobne, ale jednak zupełnie są to inne anteny i nie do końca te anteny muszą, muszą, podobno te z mega systemu działają, no ale wiadomo, że chyba raczej oryginalne będą działać lepiej, więc w sumie takie ostrzeżenie, że trzeba uważać, bo może być część hodowców nieświadoma i jak nigdy nie widziała anteny czteropolowej Taurisa, to mogą się dać nabrać i, e, i e, zakupić przez przypadek taką antenę, tak jak ktoś mi wysłał. Na szczęście pozbyłem się problemu, zapakowane będą odesłane hodowcy, który mi je sprzedał, także w tym opakowaniu, które je dostałem, zorientowałem się, że to nie są te anteny, no i odsyłam, a sobie kupię nówki.
Tak więc zakupiłem nową antenę tutaj w serwisie Taurisa u koleżki, u koleżki, u kolegi Leszka, e, stąd mi się chyba koleżka, kolega Leszek, koleżki yy, Zimończyka. Bardzo dobra obsługa. Polecam jakby co, ten serwis Taurisa. No i tyle. E, tysiąc sto pięćdziesiąt złotych kosztowała mnie ta antena. Gdzie indziej w innych serwisach jest chyba drożej, więc e, no udało mi się kupić. Numer fabryczny, umowa, gwarancja. W Minden, tam gdzie lot mamy. Szepo... To chyba legenda do... O, mniejsza. W każdym razie też tam idzie naprawić te anteny, więc spoko. Tak wygląda nówka oryginał. Nówka nieśmigana.
Jakby jednego balona było mało, to jest jeden, a tu znowu drugi. Na szczęście daleko. Sobie latają w pobliżu gołębników.
Tu są dwa młode po samiczce, która jako roczna miała dziesięć konkursów z sztoli rudych. I to w sumie na pokrewieństwo, bo ona jest ze sztolem sparowana. O, takie są młode po najlepszym lotniku oddziału z dwa tysiące siedemnastego roku. E, naparowane jest na super samicę. Piękne młodziaki, może ciemne będą, może niebieskie, zobaczymy. Tutaj dwa wnuki Van Luna, nawet pstry będzie, jak widać. Chyba oba pstre, tak? Nie, jeden pstry.
Wyłapuję tutaj młódki do szczepienia. Po rozpłodzie są tu młódki po gołąbkach Dominika Palarskiego. Są wnuki Dakara. Są z gołębi Tadeusza Pałki, z drugiego lotnika okręgu. Są z, z tego, nie Mulemansa, tylko Verkamena z Mustanga. Także jest parę fajnych gołębi. Są z Szaleńca. Wszystkie one będą zaszczepione. Dlatego je tutaj muszę połapać.
Żeby sobie zabrać pracy, to w karmniku zasypowym o, tutaj dałem gołąbkom. Karmnik się zamyka. No i mogą sobie jeść na bieżąco i wykarmiać młode. W jednym przedziale karmnika mam karmę pierzeniową, a do drugiego przedziału, znaczy pojemnika, piękny groch od rolnika i gołąbki sobie mogą wybierać co chcą. Z jednej części groch, z drugiej części pierzeniowkę. Tak by ten groch jest dodany, żeby doładować karmy białkowej dla tych młodych, a one sobie mogą wybierać do woli co chcą. Oczywiście nie mogło być tak pięknie, rozpadało się, teraz zaś już mniej, ale przed chwilą strasznie mocno gołąbki posiadały. Trzeba je będzie zawołać. Pada, a po ziemi na szczęście nie chodzą, czekają.
Trzeba je będzie i chcą iść do gołębnika, więc raczej raczej pójdę je zawołać. Skrzydła rozprostowały, na ziemię jedynie zlatują. O, czekają już na mnie. To je zawołam, nie ma to sensu, żeby na tym deszczu to już się nie, nie nalatają, a jedynie jedynie kłopoty. Wyprostowały skrzydła, więc wołamy. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Nie jest najgorzej, bo czasami nie chcą wchodzić w takim deszczu. A widzę, że idą. Chodź, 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 chodź. Ja chcę, żeby za bardzo namokły. Chodź, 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 chodź. O, i tutaj druga część, która czeka. Żeby było śmiesznie, to ten, co jest na dachu, to też jest palarski, tylko z poprzedniego, z pierwszego lęgu. Palarskie z pitbulla najgorzej u mnie wchodzą do gołębnika. Ostatnio pokazywałem jego rodzeństwo z drugiego lub trzeciego lęgu. Też siedział na dachu, a ten robi to samo. Nie wiem, co one mają, nie chcą wchodzić do gołębnika. O. By biegały po polu, a do gołębnika nie chcą wchodzić. Tak się zachowują u mnie te palarskie z pitbulla. Ale żeby być e, sto procent tutaj szczery, opowiem tak, teraz na tym locie fakt, że przyleciało e, sześć jakby pierwszych gołębi u mnie, ale pierwszy na zegar odbił się właśnie e, brat lub siostra e, tych dwóch pstrych, tyle że nakrapiany. Także e, akurat w dziesiątce na oddział pierwszy mój gołąb to była krzyżówka palarski razy moje. O, co ten gamoń wyprawia. Poszedł sobie siąść na drugi gołębnik. No i będę się siedział na deszczu. Takie. Tak się po prostu dziwacznie zachowują.
A teraz to już leje na całego, chyba słychać, musiałem się schować. Rozpadało się. Także w sumie wielkie szczęście, że udało mi się zrobić ten oblot. Także oblot na dziś zaliczony. Przy tej pogodzie to jak się raz dziennie uda, to jest super. Teraz to one, one by siedziały na dachu i pospadały, także nawet takie małe szczęścia czasami się człowiek cieszy, jak uda się zrobić oblot w jako takich warunkach. A teraz leje, leje, słychać. Poszedłem z córką na plac zabaw i w cieniu siedząc zauważyłem, że to, co hodowca by zauważył, że tu niestety ktoś na oblocie chyba pozbył jakiegoś gołąbka. O.